Siema, siema, witajcie. Jestem Kusso Bxl, witajcie w moim kolejnym filmiku z Pyknijmy w Margonem. Ten odcinek będzie taki krótki, bo chciałem tu pokazać tylko, spytać się, czy mogliście mi wysłać, Onyxa unikatowego, bo chcę sobie wykonać taki kozacki orb. Jak mi go wyślecie, to z chęcią się zamienię te moje diamentowe jaja, które obciąłem dla smoka. Jestem teraz w kafejce, nagrywam, bo znowu kompania. Udałem się jak na pająki, ale tego już wam nie pokażę. I proszę o zamieńcie się ze mną na te złote jaja. Diamentowe jaja. One takie warte są, ojejku. Są warte 400, od 400 do 600 CK. Dobra, trzymajcie się, zapraszam was do skomentowania, subskrybowania i zapraszam na moje kolejne filmiki. Może wrzucę coś w niedzielę albo w sobotę następną. Cześć!